W dzisiejszym filmie zobaczycie dekoracje, ozdoby oraz akcesoria, a także ubrania na Boże Narodzenie, jakie można kupić w sklepie Sinsay. Jeśli jesteś tu nowy, zostaw obserwację, aby być na bieżąco z następnymi nagraniami. Możesz też udostępnić ten film, jeśli uważasz, że komuś mógłby się spodobać. Zostaw łapkę w górę, jeśli któraś z rzeczy na Boże Narodzenie spodobała Ci się. Zapraszam do oglądania. W sklepie Sinsay znajdziemy różne świąteczne ubrania, zarówno damskie, męskie, jak i dziecięce. Ubrania są w różnych wzorach i rozmiarach. Postaram się też przybliżyć ich ceny. W kolekcji świątecznej znajdziemy między innymi bluzki, koszule, koszulki, spodnie, dresy, piżamy, skarpety. trzydzieści dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy kosztują takie spodnie dresowe. Do spodni skompletować można też bluzę, którą widać obok. Bluza kosztuje czterdzieści dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. dwadzieścia dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy kosztuje taka oto koszulka. piętnaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy kosztuje koszulka w takim świątecznym wzorze. Białą bluzkę w świąteczne wzory kupimy za trzydzieści pięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Widoczna tutaj koszulka kosztuje piętnaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Czerwona bluzka w świąteczne wzory jest za trzydzieści pięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Zielona koszulka ze świątecznym napisem kosztuje piętnaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Taka piżama jest za trzydzieści dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. A teraz przejdźmy może do akcesoriów i dekoracji świątecznych. Ten świąteczny zestaw zawiera świecę zapachową oraz dyfuzor. Komplet zapakowany w dekoracyjne świąteczne pudełko w kolorze czerwonym ze śnieżynkami w kolorze złotym w sklepie Sinsay kosztuje dwadzieścia pięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Wśród ozdób na święta znajdziemy taką świąteczną dekorację. Ta dekoracja kosztuje dziewiętnaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Poniżej widzimy drewnianą bożonarodzeniową dekorację w kształcie świątecznego pociągu, która kosztuje dwanaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Dekoracja w kształcie świątecznego lizaka jest za siedem złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Zapachowa świeca o zapachu anyżu i pomarańczy w okrągłym pudełku kosztuje dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy.
Przeźroczysty wazon ozdobiony białymi śnieżynkami w sklepie Sinsay kupimy za dziewiętnaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. A zapachowe świece widoczne z tyłu z postacią z Dziadka do orzechów, świeca o zapachu cukru cynamonowego jest za piętnaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. dziewiętnaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy kosztuje biały metalowy lampion. Świąteczne świece w kształcie domków są za siedem złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. W sklepie Sinsay znajdziemy też skrzynkę na listy do Świętego Mikołaja. Metalowa skrzynka na listy jest za dziewiętnaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Wśród rzeczy na święta jest też podgrzewacz do topionego zapachowego wosku. Cena to dwadzieścia pięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. dwanaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy kosztuje ceramiczna figurka renifera. Ceramiczna figurka niedźwiedzia polarnego jest za piętnaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy kosztuje taka świeca zapachowa. Świeca ma zapach ciasta wiśniowego. Wśród świątecznych dekoracji znajdziemy takie samochody wiozące świąteczną choinkę. Samochód kosztuje dwadzieścia pięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Wśród zapachów na święta znajdziemy takie świece zapachowe o zapachu jabłka i cynamonu. Świece te zapakowane są w pudełka prezentowe. Cena to piętnaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Tyle samo kosztuje widoczny obok ceramiczny siedzący renifer. Są też zestawy bombek choinkowych. Te w kolorze złotym i czerwonym kosztują dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy za zestaw. W zestawie są dwadzieścia cztery dekoracje. Te okrągłe pudełka wykonane z materiału w kolorze czerwonym z kokardą w kolorze białym kosztują siedemnaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. W sklepie Sinsay kupimy też kalendarze adwentowe. Tutaj widzimy czerwony za czterdzieści pięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Każde z dwudziestu czterech małych pudełeczek jest z zawartością. Dekoracji na święta Bożego Narodzenia w sklepie Sinsay jest dużo. Tutaj widzimy ceramicznego Mikołaja. Mikołaj kosztuje piętnaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. A ten ceramiczny prezent na tea lighty kupimy za dwanaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Świecznik obok w kolorze białym, ceramiczny, w kształcie renifera kosztuje dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy.
dwanaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy kosztują zestawy światełek L E D owych. Taka dekoracja jest w różnych wzorach. Kule śnieżne są również w różnych wzorach. Tutaj widzimy akurat takie. Ta kula śnieżna kosztuje trzydzieści pięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. W środku ma piernikowy domek. Cena tego świecznika to dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Przeźroczysta świąteczna bombka ze światełkami L E D w środku jest za dziewiętnaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Tutaj widzimy zestaw dwóch świecy zapachowych. Komplet kosztuje dwadzieścia pięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Świece mają zapach jabłka i cynamonu oraz przyprawy piernikowej. Świąteczna świeczka z wizerunkiem renifera kosztuje dziewiętnaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Takie ceramiczne renifery w kolorze białym ze złotymi rogami, stojące lub siedzące, są za dwanaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Ceramiczny podświetlany domek na tea lighty kosztuje piętnaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Domek po prawej stronie jest za dwanaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Tyle samo kosztuje zestaw trzech dekoracji choinkowych w kształcie lizaków świątecznych. W tej samej cenie są też zestawy świątecznych kubeczków. Zestaw zawiera dwie sztuki, jest w różnych wzorach. Każdy z tych kubeczków ma pojemność trzysta pięćdziesiąt mililitrów. Ten zestaw jest z postaciami z Dziadka do Orzechów. A tutaj widzimy dwa kubeczki z piernikowym ludzikiem. Są też i takie kubeczki świąteczne. Ten kubek ma pojemność trzysta osiemdziesiąt mililitrów. Kosztuje piętnaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. W tej samej cenie kupimy kubki w kształcie świętego Mikołaja. Pojemność to trzysta sześćdziesiąt mililitrów. Tak prezentują się te kubeczki, a zaraz obok widzimy kubki w kształcie pingwina za siedemnaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Są też czerwone kubki z pokrywką, na której widać postać piernikowego ludzika. Ten kubek ma pojemność trzysta pięćdziesiąt mililitrów i kosztuje piętnaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy.
Znajdziemy też świąteczne ceramiczne miski, które kształtem przypominają spodnie świętego Mikołaja. Taka miska kosztuje dwadzieścia dwa złote i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. W sklepie Sinsay są też słoiki z dekoracyjną ceramiczną pokrywką w cenie dziewiętnaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Pojemność takiego słoika to tysiąc dwieście mililitrów. Wysokość dwadzieścia sześć i pół centymetra. Znajdziemy też mniejsze słoiki, takie jak te, z pokrywką w kolorze złotym, z widoczną na nich świąteczną gwiazdą. Słoik ma pojemność pięćset pięćdziesiąt mililitrów. osiemnaście centymetrów wysokości kosztuje dwanaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. piętnaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy kosztują widoczne tutaj kubeczki z pingwinami. Kubeczki mają pojemność trzysta osiemdziesiąt mililitrów. Są też takie kubki zapakowane w świąteczne pudełka. Kubki z wizerunkiem skrzata, pokrywką oraz łyżeczką. Kosztują dziewiętnaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Pojemność kubka to czterysta mililitrów. Ten kubek ze świątecznym napisem jest za dwanaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Ma pojemność trzysta czterdzieści mililitrów. Na półkach sklepu Sinsay są też ceramiczne świąteczne miski. Na przykład takie w kształcie piernikowego ludzika. Ta miska kosztuje piętnaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Świeca zapachowa o zapachu choinki kosztuje dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Za dwanaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy kupić można zestaw świątecznych zawieszek na choinkę. Ta dekoracja wykonana jest z filcu oraz drewna. Komplet zawiera dwie ozdoby. dwanaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy kosztuje taki świecznik, wykonany z drewna i ceramiki. dwanaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy kosztuje świeca, trzaskający kominek. Wśród ozdób i dekoracji na święta są takie konie na biegunach. Dekoracja kosztuje piętnaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. A tutaj jeszcze jedna z wielu dostępnych w sklepie Sinsay świec na Boże Narodzenie za dziewiętnaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Biały ceramiczny podgrzewacz na olejki zapachowe i delighty kosztuje dwanaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy.
Taka śnieżna kula z choinką i niedźwiedziem polarnym w środku jest za trzydzieści pięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. W sklepie Sinsay znajdziemy też stroiki. Tutaj widzimy jeden z nich. Ten stroik świąteczny kosztuje trzydzieści dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, a tak prezentuje się w całości. A oto następny podgrzewacz do olejków zapachowych i tea lightów. Taki jak ten kosztuje piętnaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. piętnaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy kosztuje też dyfuzor w kształcie choinki. Niestety nigdzie nie znalazłam, jaki ma zapach. Ceramiczny lampion w kolorze białym z dekoracjami w kształcie świątecznej choinki jest za dwadzieścia dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Widoczna obok prostokątna taca w kolorze białym ze świątecznym napisem, krawędziami spodem i uchwytami w kolorze czarnym kosztuje dwadzieścia pięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Są też takie śnieżne kule za trzydzieści pięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy z reniferami i drzewkami w środku. Widoczne obok renifery w kolorze złotym są za piętnaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Taki ceramiczny podgrzewacz do olejków zapachowych i tea lightów jest za piętnaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. dwadzieścia pięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy kosztuje ten dekoracyjny świecznik. Widoczna obok podświetlana biała gwiazda jest za dziewiętnaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Jest też kalendarz adwentowy w kolorze zielonym, który kosztuje trzydzieści dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Kalendarz jest z zawartością. Świąteczne kubeczki w kształcie skrzatów mają pojemność pięćset pięćdziesiąt mililitrów. Cena takiego kubeczka to piętnaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Do kubeczka dokupić można też miskę, taką jak ta, również w kształcie skrzata. Miska kosztuje czternaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Poniżej widzimy świąteczne kubeczki w kolorze zielonym z dekoracjami i uchwytem w kolorze złotym. Kubek ma pojemność trzysta dwadzieścia mililitrów. Kosztuje dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. W tej samej cenie jest też ten kubeczek. Zielony kubek ze świąteczną dekoracją ma pojemność dwieście osiemdziesiąt pięć mililitrów. dwadzieścia dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy kosztuje świąteczna poduszka w kształcie piernikowego ludzika.
Skrzaty w pastelowych kolorach są za piętnaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. A zapachowa świeca obok o zapachu żurawiny kosztuje dwadzieścia trzy złote i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Ta świeca jest za piętnaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Są też kubeczki takie jak ten, biały, z uchwytem w kolorze złotym oraz z reniferem w tym samym kolorze. Kubek kosztuje dwanaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Ma pojemność trzysta osiemdziesiąt mililitrów. Biały kubek ze świątecznym napisem w kolorze złotym, złotymi dekoracjami oraz uchwytem w tym samym kolorze ma pojemność czterysta dwadzieścia mililitrów, a kosztuje dwanaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Kubeczki z reniferem są w dwóch kolorach. Tak prezentuje się świąteczny kubeczek z wizerunkiem piernikowych ludzików oraz napisem. Ten biały kubek kosztuje siedem złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Ma pojemność czterysta mililitrów. Czerwony kubek z białym świątecznym napisem po obu stronach kosztuje również siedem złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, a jego pojemność to czterysta mililitrów. Zawieszki w kształcie reniferów są za piętnaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy zestaw. W zestawie są trzy sztuki. W sklepie Sinsay znajdziemy też skarpety na świąteczne prezenty. Taka skarpeta kosztuje piętnaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Skarpeta jest z postacią świątecznego skrzata. dziewiętnaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy kosztują figurki reniferów, czarne oraz w kolorze złotym. Zapraszam do obejrzenia następnych oraz poprzednich filmów, do których linki znajdziecie w opisie tego nagrania. Dziękuję za obejrzenie filmu.